Że już siódma inauguracja koncertu roku artystycznego wokalnego zespołu wojskowego Wiarusy. Jest z nami jak zwykle pułkownik Detmer i jego drużyna. 96 lat to również wielka rocznica, ponieważ urodził się 96 lat temu założyciel tegoż zespołu, Stanisław Szarmach, pułkownik Stanisław Szarmach. Jest z nami również Andrzej Obecny, który przyczynił się do reaktywacji zespołu. Witamy Cię, Andrzeju.
Dzień dobry Państwu. Ale ja pracuję w ramach fotoreportera.
Jest dzisiaj fotoreporterem, ale tak jak zawsze, ludzie, którzy są wszędzie, robią wszystko. Andrzej taki jest, pracowity. A szczególnie witamy publiczność, która zawsze dopisuje, jeżeli chodzi o taki koncert, koncert Wiarusów w Miejskiej Bibliotece Publicznej. Panie pułkowniku, zaczynamy.
Piosenka żołnierska. Ma w każdym porcie, ma w każdym porcie narzeczoną sobie używa fest. Nie jedna chciała, nie jedna chciała być mu żoną, nie frajer, nie frajer jest. Marynarz się bawi, a nie śpi, tarara. Czy to na Bałtyku, czy na Atlantyku, ze swego losu drwi, losu drwi. Czy to na Bałtyku, czy na Atlantyku, ze swego losu drwi. Śpiewają fale wokół brzegu, śpiewają fale do białych biegów. W miastach gwary, pustyniach sparty, ludziach różnych ras, widzianych przez ten czas, widzianych przez ten czas. I jednostajnie piosenka się rozwania. Śpiewają fale miłowania. W miastach gwary, tak. Więc pijmy zdrowie, szkoleżerowie, niech troski giną w rozbitym szkle, że nam jest smutno, nikt się nie dowie, że tak nam smutno jest i źle. Że nam jest smutno, nikt się nie dowie, że tak nam smutno jest i źle.